Dzisiaj w Piławie Dolnej wyjątkowo piłkarskie święto, wyjątkowe pod tym względem, że Orzeł po roku czasu działalności w końcu doczekał się własnej murawy, własnego boiska. Klub rok temu reaktywował się po siedmiu latach od zakończenia działalności. Tutaj możemy dzisiaj zobaczyć wspaniałą murawę, która w większości środków została pozyskana przez działaczy, zawodników, ale też lokalną społeczność. Gmina Dzierżoniów również dołożyła się między innymi tutaj do wykonania remontu szatni. Co jest najważniejsze, to że to jest już piłkarska rodzina w Piławie Dolnej pod skrzydłami Orła, można byłoby powiedzieć. Tutaj skupiona jest nie tylko drużyna seniorska, która liczy około dwudziestu zawodników, ale też wyjątkowa grupa kilkusekcyjna dzieci w liczbie prawie pięćdziesięciu, więc to też świadczy o tym, że te zapotrzebowanie na piłkę nożną w Piławie Dolnej jest duże, bardzo duże. Największa miejscowość gminy Dzierżoniów w końcu doczekała się i prawdziwej drużyny, i prawdziwego boiska. Dlatego dzisiaj też znamienici goście. Dzisiaj świętujemy turniej piłki nożnej, mecz seniorów na otwarcie tego obiektu, obiektu, który mam nadzieję będzie służył wszystkim do odpowiedniego nie tylko kształtowania potencjału fizycznego, talentu sportowego, piłkarskiego, ale też wspaniałych postaw współpracy, fair play i mam nadzieję, że to kolejne talenty z gminy Dzierżoniów rozwiną tutaj skrzydła.
Przez niecały rok y, udało nam się tutaj y, bardzo dużo. Jak widzicie, piękna murawa y, wykonana przez firmę ProDream, Sebastian Głogowski. Y, odremontowaliśmy szatnie y, gospodarzy, sędziów i, i gości. Przez ten trzysta sześćdziesiąt pięć dni udało nam się y, stworzyć y, sześćdziesięciu zawodników y, grupy młodzieżowej, y, grupę Skrzat, y, Żak dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dziewiętnaście, grupy y, Młodzik Orlik dwa trzynaście dwa piętnaście oraz y, grupy Junior Młodszy dwa tysiące dziesięć dwa tysiące dwanaście. To jest tych sześćdziesięciu zawodników oraz ponad trz-, około trzydziestu pięciu zawodników zgłoszonych do y, najstarszej grupy senior. To jest łącznie ponad dziewięćdziesięciu zawodników. Y, myślę, że sporo, chociaż dużo pracy jeszcze nas tutaj y, czeka. Y, liczymy na pomoc, tak jak do tej pory, y, duży odzew społeczności, y, pomoc Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, jak i tutaj y, samorządowców y, lokalnych.
Bardzo cieszymy się z tego, że w Piławie Dolnej reaktywuje się klub, powstaje wspaniałe boisko, wspaniała płyta, której mogą pozazdrościć kluby z dużo wyższego szczebla rozgrywek. Cieszy zaangażowanie lokalnych działaczy, którzy odrodzili klub Orzeł Piława Dolna. Cieszy też liczba e, dzieci, które, które przybyły dzisiaj na otwarcie tego boiska, bo to pokazuje, że takie miejsca są na mapie Dolnego Śląska bardzo potrzebne. Gratuluję jeszcze raz lokalnym działaczom, lokalnej społeczności lokalnym samorządowcom za to, że udało się to miejsce stworzyć.
Ja mogę docenić to wydarzenie choćby ze względu na bezpośrednie sąsiedztwo mojego zamieszkania. Przez już trzydzieści dziewięć lat obserwowałem, jak toczyły się losy L K S Orzeł Piława Dolna i wiemy dobrze, że najważniejsi, najwa-, najważniejsi i najbardziej doceniani są ludzie, którzy organizują to życie sportowe, ale to życie sportowe przekłada się również na życie społeczne, towarzyskie na tej miejscowości.
Otwarciu towarzyszy turniej głównie piłki nożnej czterech kategorii. Boisko Skrzat dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście, drugie boisko kategorii Żak dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście i tu obok po prawej stronie grają młodzicy, kategoria dwa trzynaście dwa piętnaście.
Każdy ośrodek jest ważny. Tak naprawdę zdecydowana większość reprezentantów naszego kraju wywodzi się z małych miejscowości. I ci, którzy debiutują później w kadrach, właśnie rodzą się w takich miejscach jak, jak takie boiska. Więc cieszy fakt, że również na wsiach powstają fajne płyty, fajne boiska, gdzie dzieci, lokalna społeczność mogą korzystać i mogą rozwijać swoją sportową pasję, w tym przypadku do piłki nożnej.
Na tym boisku wiele pokoleń młodych ludzi rozpoczynało swoje zawody, co niektórzy sięgnęli naprawdę wysokich osiągnięć, grając w, również w klubach międzynarodowych czy zagranicznych klubach. Natomiast to, co trzeba podkreślić, ponowna reaktywacja z dobrą taką fizyczną reaktywacją murawy na pewno przyczyni się do bezpieczeństwa uprawiania sportu, a będzie również takim miejscem spotkań mieszkańców Piławy Dolnej.
Na pewno tutaj zwiększone środki na sport od tej kadencji, które poszły na piłkę nożną, są widoczne. Z drugiej strony Fundusz Sołecki Sołectwa Piława Dolna również ogromną kwotą ponad trzydziestu paru tysięcy tutaj dofinansował działalność klubu. Gmina Dzierżoniów kwota ponad trzydziestu tysięcy złotych. Ostatnio między innymi zwycięstwo w nocnym turnieju piłki nożnej Mistrzostwa Gminy Dzierżoniów, więc tylko życzyć dalszych sukcesów pod skrzydłami Orła.
Orzeł Piława Dolna na kolejne lata swojej działalności. No na pewno będziemy starać się, a liga zweryfikuje, chodzi mi tu o rozgrywki drużyn seniorów. Mierzymy w awans do klasy A, klasy wyższej niż do tej pory. Było blisko w ubiegłym sezonie. Liczymy na to, że w tym będzie, będzie to sezon dla nas lepszy, a w konsekwencji uda się wejść do, do wyższej ligi. Jeśli chodzi o dzieci, myślę, że będziemy to prowadzić na tym samym poziomie, co jesteśmy. No są trzy grupy, jak na nasze możliwości tutaj jako wioska.
Myślę, że i tak stworzyliśmy coś ponad to, co, co możemy, więc raczej chyba rozwijać nie będziemy, będziemy po prostu trzymać to, co, co jest, co, udamy, co udało nam się do tej pory stworzyć.
Życzę Orłowi Piławie Dolnej samych sukcesów sportowych, ale przede wszystkim tego, żeby jak najwięcej dzieci i młodzieży korzystało z tego boiska i żeby tutaj w Piławie Dolnej wyrośli przyszli reprezentanci Polski.
Życzę Orłowi przede wszystkim wytrwałości, żeby im nie zabrakło nigdy siły, żeby zawsze mieli rzeszę młodych ludzi, którzy chcą uprawiać sport i żeby się cieszyli wsparciem wszystkich pozostałych mieszkańców Piławy Dolnej.